Komputer pokładowy z wyświetlaczem graficznym. Parametry: data, zegar, spalanie średnie, paliwo w zbiorniku, zasięg, temperatura wewnątrz auta, temperatura zewnętrzna. Trzy ekrany, trzy przyciski. Górny przycisk przełącza datę lub wyświetla trasę. Trasa to przejechany dystans, czas jazdy i spalone paliwo w trasie. Środkowy przycisk przełącza główny ekran. Tutaj mamy prędkość chwilową, spalanie chwilowe, napięcie instalacji. Przy prędkości mamy prędkość średnią i prędkość maksymalną. Trzeci przycisk przełącza dolny ekran. W tej chwili mamy temperaturę wewnątrz auta, temperaturę zewnętrzną. Krótkie naciśnięcie powoduje przełączenie. Tu mamy odmierzanie okresu do inspekcji. No tutaj mamy licznik kilometrów. Na przyciśnięcie dłużej przycisku środkowego spowoduje wejście w tankowanie. Tutaj naciskając górny i dolny przycisk wprowadzamy ilość zatankowanego paliwa do zbiornika. Na przykład trzydzieści litrów, tak? Puszczamy przycisk. Jest zapamiętane trzydzieści litrów. Dolny przycisk przytrzymujemy, przytrzymujemy dłużej. Mamy dostęp do regulacji jasności. Środkowy i górny przycisk zmieniają jasność podświetlenia wyświetlacza.
Górny przycisk, krótkie przełączenie, zmiana daty na trasę, dłuższe, kasowanie trasy, kasowanie średniego spalania. Wyświetlacz to wyświetlacz graficzny o rozmiarze sto dwadzieścia osiem na sześćdziesiąt cztery piksele. Podczas uruchamiania widać wyświetlającą się grafikę. Jeśli masz Opla, może być to znaczek Opla, znaczek Forda lub może wcale nie być. Włożona jest obudowę uniwersalną typu Z trzydzieści cztery.